Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z cyklu Twarze IT. Dzisiaj będę rozmawiać z Patrykiem Szlęk na temat roli Junior Project Managera. Cześć Patryk.
Cześć Paulina.
Celowo skupiam się na tym wyszczególnieniu Junior Project Manager, dlatego że te zadania i zakres odpowiedzialności różni się w zależności od posiadanego doświadczenia. I Ty, Patryk, jesteś już tak na pograniczu, w zasadzie na tej końcówce, na przełomie Junior a Mid Project Manager i chciałabym się dowiedzieć od Ciebie, co to tak naprawdę znaczy, czyli za co odpowiada Junior Project Manager z Twojego doświadczenia, z Twojej perspektywy.
Przede wszystkim junior, czyli młodszy specjalista, młodszy pracownik oddziaływuje na cały zespół, pomaga mu, wspiera w różnych projektach, uczy się tego świata projektowego. I tak też ja w swojej roli juniorskiej mogłem zasmakować, tak to ujmijmy, różnych projektów z różnymi osobami pod skrzydłami różnych PM-ów. I właśnie junior według mnie powinien smakować różnych aspektów projektów, ponieważ projekty są bardzo, bardzo różnej maści i właśnie kiedy zdobywa swoje pierwsze doświadczenie wspierając innych PM-ów, powoli może podejmować się właśnie swoich projektów, uczyć się i zdobywać doświadczenie już jako project manager.
Co ty realnie robisz w pracy? Czyli wyobraź sobie twój taki standardowy dzień. Wchodzisz do biura, bo czasami ci się zdarza w biurze pojawić, wchodzisz do biura, mówisz cześć, robisz kawę.
Ja bywam bardzo często w biurze, to też jakby składa się na to, że po prostu lubię komunikację z ludźmi i lubię być w biurze, chociaż praca w domu też jest wygodna i przyjemna. Natomiast faktycznie mój codzienny dzień polega na tym, że kiedy zawituję już do biura i pojawiam się, przede wszystkim skupiam się na monitorowaniu i kontrolowaniu projektów, które już osobiście prowadzę, za które odpowiadam jako project manager, bo takie już pod moimi skrzydłami się pojawiły i to jest pierwsza czynność, jaką robię. Kontroluję, czy idą one w dobrą stronę, tak?
Tak, bo wiesz co, no właśnie chciałam doprecyzować, co to znaczy ta kontrola i to, ja szczerze nie lubię słowa kontrola, więc bardziej mi pasuje to moderowanie czy nadzorowanie tego projektu, więc na czym to polega?
Tak naprawdę na sprawdzaniu, czy wszystkie zadania, akurat w mojej roli IT Project Managera jest to kontrolowanie zadań, czy są one realizowane zgodnie z planem, czy pojawiają się jakieś problemy, też zazwyczaj analizowanie ryzyk, które się pojawiają. Pamiętajmy, że ryzyka to nie tylko te negatywne skutki, ale także pozytywne szanse, które się pojawiają na horyzoncie do tego, aby wspomóc projekt i te jasne strony. Oczywiście to jest także praca administracyjna, czy różnego rodzaju przepływ dokumentów faktycznie się dokonał, czy może zostały jakieś problemy ujawnione, jakieś palące, nagłe sytuacje. To jest codzienna praca i zazwyczaj codzienność jest właśnie taka, że po prostu to jest kontrola, monitorowanie, czy wszystko idzie zgodnie z planem, który sobie zaplanowaliśmy. Natomiast w świecie zwinnym, naszym ulubionym, agile'owym, właśnie często środowisko jest szybko zmienne i trzeba jednak codziennie patrzeć, czy wszystko idzie w dobrą stronę. Tak to nazwijmy i tak, właśnie to jest mniej więcej monitorowanie, kontrolowanie, sprawdzanie, czy po prostu wszystko jest ok.
Czyli ty bierzesz udział we wszystkich spotkaniach projektowych, we wszystkich spotkaniach scrumowych, jesteś na nich obecny, tak?
Tak, jeśli chodzi o moje projekty, które już są pod moim nadzorem, to we wszystkich spotkaniach biorę udział, z tego względu, że jako PM projektu odpowiadam za niego, więc tutaj moja obecność jest ważna i przede wszystkim jest też istotna pod względem koordynacji komunikacji w projekcie. Tak jak ja osobiście uważam, komunikacja w projekcie, w zespole jest bardzo ważna i ma niebagatelny wpływ na sukces realizacji czy to zadań, czy właśnie całych projektów. Tak też właśnie komunikacja PM-owa, czyli PM, który odpowiada za projekt, powinna przechodzić przez jego ręce i być koordynowana, z tego względu, że <clears throat> osoba odpowiadająca za projekt po prostu musi o wszystkim wiedzieć.